Dzień dobry. Ja w sprawie ogłoszenia.
Jakiego?
No, moneta Smoleńsk. No, moneta ze Smoleńska czy jakiś tam.
No.
Bo interesuje mnie, bo ja monety zbieram.
No wiem, ale kto? To ta w złocie pana interesuje?
No tak.
No.
No i chcę się zapytać, czy na 2000 to nie za dużo trochę.
A ile ona jest wystawiona?
No za 1900 zł, a to jest moneta tylko.
A co jest?
Moneta.
No. No moneta.
No moneta za 2000.
Ale to pan chce mnie sprzedać, czy co pan chce? Bo ja nie...
Nie, ja chcę kupić od pana.
No, 1900 jest wystawiona.
No to ja chcę się negocjować.
To co?
Chcę się targować.
No to co chce pan?
No ja chcę monetę.
No wiem. A jaką pan cenę proponuje?
50 zł?
Słucham?
50 zł.
Dobra, spadaj, na razie, hej.
Ej, ale czemu? Ej, Jacek!
Teraz ja. Ja zadzwonię na ten numer. Nie przełączę.
Daj, daj, daj.
Czekaj, ja umiem, ja umiem.
Ty powiedz 500, ty powiedz 500.